Cześć, ja jestem Autovloger, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem przetestuję Lexusa IS pierwszej generacji, a dokładnie Lexusa IS 200, czyli z dwulitrowym silnikiem R6. Samochód zadebiutował na rynku w 1998 roku i był produkowany do roku 2005. Sylwetkę auta zaprojektował Tomoyasu Nishi. No i w 2001 roku pojawiła się wersja kombi. Nie było to duże kombi, bardziej przypominało hatchbacka. No, Japończycy pewnie zrobili to na takiej zasadzie, że BMW ma kombi, Mercedes ma kombi, Audi ma kombi w tej klasie, więc i oni muszą. No i w 2003 roku samochód przeszedł drobną modernizację. W Lexusie IS pierwszej generacji dostępne są dwie jednostki napędowe. Podstawowy silnik to jednostka dwulitrowa o mocy 155 koni mechanicznych. Przyspiesza do setki w około 9,5 sekundy. Zużywa około 11 litrów paliwa w mieście. I co ciekawe, nie jest to tradycyjny silnik rzędowa czwórka, tylko rzędowa szóstka. Dzięki temu mamy ładny dźwięk. Posłuchajcie sami. Typowe usterki tego silnika to zepsuty wirnik pompy oleju oraz problemy z zaworem zmiennych faz rozrządu VVT-i. No ale czasami wystarczy przeczyścić ten zawór i działa on tak jak należy. W niektórych przypadkach trzeba wymienić czujnik. Z kolei jednostka 3-litrowa nie cierpi na jakieś poważne usterki. Oczywiście, jeżeli chodzi o wersję 2-litrową i 3-litrową, to w obydwu wersjach musicie liczyć się z tym, że jeżeli kupicie auto z dużym przebiegiem, to prawdopodobnie będziecie musieli wymienić cewkę zapłonową, jedną, dwie lub nawet wszystkie. W egzemplarzach z manualnymi skrzyniami biegów hałasują już łożyska, no i szwankują też synchronizatory. Nie polecam zakupu skrzyń używanych. Jeżeli chodzi o automaty, to nie mam do nich większych zastrzeżeń, są to skrzynie niezawodne. Oczywiście musicie pamiętać zarówno o tym, żeby w automatach, jak i w manualach wymieniać regularnie olej. Jeżeli macie wątpliwości, czy wymieniać olej w skrzyni manualnej, to musicie wiedzieć o tym, że z czasem w oleju pojawiają się opiłki po prostu ze zużytych trybów. No i oczywiście też olej nagrzewa się, chłodzi, co też sprawia, że z czasem traci swoje właściwości, więc tak naprawdę warto co powiedzmy 70 tysięcy taki olej wymienić. Kupując Lexusa IS powinniście również sprawdzić, w jakim stanie są tylne błotniki. Użytkownicy skarżą się, że pojawiają się już tam pierwsze ślady korozji. W zawieszeniu dość szybko wybijają się łączniki stabilizatora i drążki reakcyjne, zwłaszcza zamienniki, nawet te markowe. No a z tyłu jakością nie grzeszą silent bloki tylnych wahaczy. Jednym z najbardziej typowych mankamentów Lexusa IS jest zacinająca się zmieniarka CD. Jeżeli problem w aucie nie występuje, to prawdopodobnie prędzej czy później się pojawi. Niestety nawet naprawa nie gwarantuje tego, że za jakiś czas zmieniarka znowu nie zacznie się zacinać. W Lexusie IS spotykany też jest problem zapiekania się tłoczków hamulcowych. Z drobnych wpadek można wspomnieć również o twardych plastikach we wnętrzu, choć ich spasowanie jest naprawdę bardzo dobre, o wycierającej się kierownicy, wycierającej się gałce dźwigni zmiany biegów, no ale to są rzeczy, do których można się przyzwyczaić.
A tak naprawdę, jeżeli chodzi o niezawodność Lexusa, to pomimo tych usterek, które wymieniłem, porównując to do europejskiej konkurencji, te usterki naprawdę będą znacznie rzadziej występowały. Będzie ich przede wszystkim mniej. Co prawda ilość jednostek napędowych nie jest duża, ale coś za coś. No i w tym odcinku to już wszystko, a my widzimy się już wkrótce w odcinku na luzie. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mojego kanału, zostawić kciuka w górę, polubić mnie na Facebooku, odwiedzić mojego Instagrama. No i właściwie to tyle. Cześć!